Witam Państwa. Z tak zwanego O F U mówi do Was Waldemar Rojewski, Biuro Enklawa, Kredyty i Nieruchomości Trzcianka. Kłaniam się nisko. Nie chciałem przez te kilka sekund zaburzać ciszy tego miejsca, abyście Państwo choć przez chwilę mogli wsłuchać się w to miejsce, w ciszę, w magię tego miejsca, abyście mogli poczuć klimat. Szanowni Państwo, ten dom i to miejsce jest na sprzedaż. Głęboko wierzymy w naszym biurze, że w życiu każdego człowieka jest zaledwie kilka chwil, w których uśmiecha się do niego szczęście. Być może właśnie to dzisiaj jest ten dzień, kiedy to szczęście uśmiecha się do Was. To szczęście polega na tym, że możecie stać się posiadaczami tego miejsca, tego domu, tej działki, tej okolicy, która jest fantastyczna. Ten dom, to miejsce, ta oferta jest to prawdziwa igła w stogu siana. Takie oferty dziś zdarzają się już niezmiernie rzadko i naprawdę są praktycznie niespotykane. Dlatego zapraszamy Państwa w tej chwili na króciutki film, gdzie postaramy przybliżyć się okolice tego domu, abyście mogli choć wstępnie posmakować magii tego miejsca właśnie, abyście mogli zastanowić się, czy rzeczywiście jest to ten moment, kiedy powinniście chwycić za telefon i zadzwonić do nas i umówić się na wizytację tej niezwykłej nieruchomości. Na tym kończę. Zapraszam do obejrzenia filmu i dziękuję za uwagę.